Tu Tosia Cebula z Chicago, z Jackowa. Godą wam wysłam z basementu, bo na Florydzie biesiada będzie. Godą wam szykujta się na biesiadę. Godą wam wy, wyjęłam rower z garażu, godą wam, ale no kół nie ma. Nie ma kół, jedno pożyczyłam sąsiadowi hajno, bo mu F M słabo ściągo, wiecie, ale drugie kejsi skupiłam na highwayu, jakżem na rampę wjeżdżała. No i nie ma, pani, nie mam kół, pożyczcie mi, bo miałam dzwonić tu na otwarty mikrofon, hajno, ale środa minęła i godą nie mam kół. Ratujcie z mnie ludzie, ratujcie, bo trzeba, trzeba już wyjeżdżać, już trzeba wyjeżdżać na to biesiadę, żeby zdążyć. Godą wam, paliwo jest, paliwo jest, cytrynówka od góroli specjalne z turbodoładowaniem. Na żadnym gas stationie nie będę się zatrzymywać. Godą wam, jadę, jadę, w, bo y, czekają na mnie górole na Florydzie. Y, godą będzie wymiana handlowa, godą wam.
Byłem dzisiaj w mieście i szukałem was. Dużo mam dolarów i zapraszam was. Robię dziś imprezę, mówię dla was szczerze, chcę dziś z wami spędzić wspólnie czas. Robię dziś imprezę, mówię dla was szczerze, chcę dziś z wami spędzić wspólnie czas.
Serdeczny Bóg zapłać polskiemu kółku kontraktorskiemu i ruferskiemu za donację w postaci tego oto rowera, żeby mi Tosia Cebula mogła wystartować z turbodoładowaniem na Florydę, na najlepszą biesiadę, jakiej jeszcze nie było, z seksownym dzianim książem cygańskim w Sobieskim dwudziestego trzeciego maja i dzień później dwudziestego czwartego maja w Polskim Centrum w Clearwater imienia Jana Pawła drugiego. No to jadę! Ahoj, widzimy się na Florydzie! Jadę!
Sergejon de foro metero daf, senenca kełowe metean daf, bikindziom towary, andyjon dolary i romenca me brawinta piaf. Bikindziom towary, andyjon dolary i romenca me brawinta piaf. Ai d d d d d da da, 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 ai d d d d d da da. Romani
O cholera jasno, godom wam, bym był zapomniała, ludziska, przecie, przecie trzydziestego pierwszego maja mowa w New Jersey biesiadę. To ja nieźle muszę pedałować, żeby z Florydy tam zdążyć, godom wam, trzeba będzie mi więcej paliwa potrzeba tam. Godom, ratujcie mnie, żeby mnie jako nie capli na highwayu, bo przecież z otwartym kontenerem jadę. trzydziestego pierwszego maja w New Jersey y, zapraszam na biesiadę do Cracovia Club y, w New Jersey, a, a potem w Chicago. Zapraszam do Chicago, w Janosiku będzie piątego czerwca, w piątek. Zapraszam was do Janosika, biesiada z Dzianim i z Jazgotem, zespołem góralskim, a dzień później w domu Podhalan, w Podhalańskim będę ją na róże tańcować i z Jazgotem będę tam razem będę śpiewać. Zapraszam was, kochani, widzimy się na biesiadę, ole, ore, ore, kocham biesiadę.
Gianni, zabagesa manca romenge.
Biesiada, biesiada, biesiada z księciem cygańskim Dzianim.
Zapraszam Was na wspólne biesiadowanie przy muzyce cygańsko-słowiańskiej. Floryda, New Jersey, Chicago.
Na biesiadzie w Chicago oprócz Dzianiego wystąpi zespół z Podhala Jazgot. Zapraszamy!